Cześć wszystkim, ja jestem Sou i witam was bardzo serdecznie w świetnej grze Mighty Knight, mocarny rycerz, rycerz, supermocny rycerz. To jest mój slot, poziom piętnasty. Jesteśmy już daleko w tej grze, kilka odcinków już było, zajrzyjcie na mój kanał na YouTubie, żeby zobaczyć inne lub poszukajcie w powiązanych. A tymczasem jest przed nami ostatnia plansza. Mówiłem, że będziemy tą ostatnią planszę grali, mamy trochę pieniędzy, ale do końca nie wiem, czy ją przejdziemy. Spróbujemy. Spróbujemy na starcie czterdzieści tysięcy złota. Your final battle is here. Twoja finałowa bitwa jest tutaj. Z jakimś najbardziej, z najbardziej... Dobra. Coś tam, coś tam po angielsku. No widzicie, jestem zdolny. Mm. Dobra. Najpierw zaczniemy bez niczego. Bez żadnych... Bez żadnej tutaj pomocy. O kurde, ale nas, nasz rycerz jest świetny. How dare you... Dobra, jak śmiecie wchodzić do mojego pokoju tronowego, czy tam zbliżyć się do mojego tronu. Dobra, nikt nie wraca żywy. Poczujcie mój gniew. Co on będzie robił? Oni go biją. A, dobra, już wie, czaję, o co chodzi. No i on teraz stworzył tutaj milion jakichś tych. Ogólnie z tego co widzę, to runy trzeba pokupować. Uuu. No to nie będzie zbyt proste. Właściwie cały dzisiejszy odcinek, myślę, poświęcimy na to, żeby się przygotować do tej bitwy. No moi wszyscy koledzy już zginęli. Dobra, dajmy się zabić. Wiemy już, z czym mamy do czynienia, albo raczej z kim mamy do czynienia. No, musimy się na to przygotować. O, zarobiliśmy nawet jakieś złoto. Nie wiedziałem, że się za częściowe ten... U, jakiś achievement żeśmy dostali. Oczywiście musimy go tutaj yy, zaakceptować. I teraz, dobra, nasz wojownik, co powinien mieć? Prędkość, hmm, jakieś bloki można mu kupić. Temu można kupić superpower. Wszystko jest takie bardzo drogie. Temu coś można kupić taniej. No dobra, i powiedzmy tutaj. No nic, będziemy musieli pop- przechodzić poprzednie poziomy. Ile mam jeszcze pieniędzy? pięć tysięcy. No za ten poziom jest trzydzieści pięć tysięcy. Mm, ale oczywiście tą runę sobie kupimy, która nam życie odnawia, bo ona jest świetna. Zrobimy ten poziom, dodatkowe pieniądze dostaniemy. Ta runa pozwala nam procentowe życie odnowić naszej postaci. Co jest świetnego w tym, że nasza postać ma bardzo dużo życia i po prostu ten procent, który tam niewielki nam od, odrasta, okazuje się bardzo po prostu Bardzo dużą, duży w przeliczeniu na nasze, na ilość naszych punktów życia. No. Tyle to właśnie chciałem powiedzieć. Jedziemy. Trochę jest stukania w klawiaturze, w klawiaturę. Mam nadzieję, że nie za głośno. Muszę trochę usta rozruszać, bo zawsze jak tak... Uuu. Patrzcie, ja mogę stać, oni mnie mogą bić i praktycznie nic się nie dzieje. Patrzę na moich kolegów. Ralph już niestety, no nie przeżył tego Ralph. Yy, widzę Markus tutaj sobie nie radzi trochę. Dobra, idę tam do nich, bo widzę, że... Nie wiem, czy mu się runa skończyła, czy co on tam... No. Tak się nie będziemy bawić, że mi będziecie Markusa zabijać. Umarł już. No nie, no wszyscy umarli. Oni rzeczywiście nie mają tyle życia, co ja, więc nie można się po nich spodziewać, że będą tak samo walczyć, tak? No, trochę mnie tutaj biją nawet mocno całkiem. Oj, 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 oj. No. Teraz najgorsze są te oczywiście, co rzucają. Zobaczmy, ile mi życia. Mam dwieście sześćdziesiąt, no strasznie szybko się ono odradza. Uuu, zabili mnie! <gasps> A, tego to się nie spodziewałem. No cóż, moi drodzy, nie zawsze się wygrywa, tak? Okej, trochę żeśmy zarobili. No jeszcze raz tą, ten stage, ale to jak chcemy tyle zarobić, to widzę, że musimy po pierwsze kupić odnawianie życia. To już mamy maksa, plus jeszcze co? Mm. No i życie podstawowe naszych wojowników o pięćdziesiąt procent. To spowoduje, że po prostu to, co nam się będzie odnawiać, będzie już w ogóle w kosmos duże. Chociaż nie wiem, czy do damage'u nie powinienem runy wziąć, to te, ci moi koledzy by tutaj na pewno o wiele szybciej działali. Życie mi dodał duszek, a ono praktycznie nie jest mi w ogóle potrzebne, bo jestem... No i patrzcie, i teraz mimo, że moi, moi jakby towarzysze mają praktycznie tyle samo życia, czyli powinni, wiecie, z czasem ginąć, bo w końcu w poprzedniej walce zginęli, to tym razem nie zginą, zgi-, nie zginą, ponieważ odro-, odra-, życie odradza się procentowo, tak? Czyli nie, nie odradza im się tyle samo teraz życia, tylko praktycznie jeszcze połowę więcej tego niż, niż im się wcześniej odnawiało. No to jest świetna sprawa. Dobra.
Tych tutaj sobie pozabijamy. Tych z dzidami też sobie pozabijamy. I jeszcze tu. Dobra, jeden leży za ścianą i nie bardzo się go da tutaj ruszyć. Niezłe to jest. Ten Markus, powiem wam, tu mocno dostaje. Nie wiem, gdzie on jest. Pewnie z tym dużym coś walczył. A on tutaj jest, to jest ten z toporem. On jest niezły, powiem wam. On jest niezły, ale widzę, że on sobie ciężkich przeciwników bierze. No ale on to przeżyje oczywiście. Bo już mu się życie więcej odradza niż, niż traci, tak? I o to właśnie chodzi. No ale w tej ostatniej planszy jest o wiele trudniej. Myślę, że zanim pokonamy ostatniego bossa, będziemy musieli przejść tutaj kilka razy, wielokrotnie po prostu te poziomy. Sam teraz nie wiem, co lepsze, czy damage, czy... Dobra. Może damage do miecza. Nie mam zielonego pojęcia. Jestem ciekaw, co wy za runy dajecie. Jeśli komuś się chce, niech napisze w komentarzu, jakich run używa najczęściej. Ktoś mi o tej Gai powiedział, Sou, weź sobie runę do regeneracji, wielkie dzięki za to. W komentarzu ktoś napisał. To się naprawdę przydało. O dziesięć tysięcy dostałem za coś. No i tyle. Dobra, udało się. Całkiem sporo pieniędzy żeśmy teraz dostali. Myślę, że ten Markus powinien tutaj jakieś wzmocnienie otrzymać ode mnie. Achievementy ode... Okej. No i mamy osiemdziesiąt jeden tysięcy w sumie. Ja bym mógł coś sobie kupić. Na przykład większy blok. Ale może Markusowi coś dodajmy. czterdzieści tysięcy, ma dwa razy więcej życia teraz niż miał. Najlepiej. Dobra, zobaczymy jak teraz. Nie daliśmy po pierwsze trzeciej runy tego życia, ale dodaliśmy teraz do damage'u. Zobaczymy, jak to się spisze. Jak na razie dostają damage i szczególnie Desmond tutaj obrywa.
Dobra. Szkoda, że nie ma jakiegoś tutaj procentu. A nie, jest na dole, jest przecież głowa pokazana i jest po-, ile już mamy, ile już żeśmy przeszli danej planszy. Fajne to jest. Dobra, już myślałem, że nie ma czegoś takiego, ale jest, rzeczywiście jest, przepraszam. Moje niedopatrzenie. Znaczy od razu zobaczyłem, więc w sumie nie liczy się, bo jak się coś zauważy po kilku sekundach, to się nie liczy. Czy my już naprawdę dziesięć minut nagrywamy? Serio? <gasps> Boże, jak długo. Znaczy nie, że długo, że nagrywam długo, tylko myślałem, że w tym odcinku pokonamy tego bossa, a ja dopiero yy, tutaj się drugi raz przyszykowuję do tego i... Znaczy dopiero drugi raz przechodzę planszę, żeby więcej pieniędzy zdobyć. Jeden upgrade żeśmy praktycznie zrobili, jakiś taki większy temu Markusowi, żeby miał dwa razy więcej życia. To w sumie był niezły upgrade. No i przypominam, jak on ma dwa razy więcej życia, to ten ilość tych H P-ków, które mu się odnawiają, tak, są również dwa razy większe. To jest naprawdę mocny, mocny dodatek. Szczególnie właśnie w połączeniu z tą runą. No ja mam dwadzieścia pięć tysięcy życia, a on ma czterdzieści, więc powiedziałbym, że nawet taki tank z niego jest, czyli taka postać, która tutaj yy, obrywa najwięcej, a najmniej, a najmniej, znaczy najwięcej w niego biją, a najmniej mm, powinien stracić życia. Uuu, już dwóch padło naszych nagle. Się okazało, że jednak nas tu ścisnęli. Widzę, że jacyś mocniejsi zawodnicy się tu pojawili. Może to ma coś wspólnego z tymi wszystkimi, którzy tutaj są. Ci łucznicy to jest naprawdę... Nie wiem, czy jest coś gorszego. Dobra, udało nam się chyba. Zgadza się? Zgadza się. No ładnie, powiem wam, no ładnie. pięćdziesiąt tysięcy żeśmy zdobyli i to już jest fajne. No dobra. No nie wiem, jeszcze raz to spróbujmy zrobić. Tylko czy mamy tyle kasy, żeby kupić? No tak.
Dobra. No teraz to, to chyba szybko zrobimy, co? Już wszystkie wziąłem runy, jakie są. Dwa razy większy damage praktycznie robię. Oni też, ci moi koledzy. Ten Desmond ten swój ruch obrotowy ma teraz polepszony. No teraz to wszyscy padają. Patrzcie, nie ma nikogo na mapie, nie ma kogo bić już. Stoją i chodzą i się nudzą ci moi koledzy. No ale jak oni wszystkich teraz na strzała biorą, to co ja poradzę? Przecież to nie moja wina, że im tak dobrze idzie. Dobra, tu na dwa strzały ci. Uuu, jeszcze większy damage. Z tym dodatkiem do ataku. Świetna jest ta gra, powiem wam, że trochę mi szkoda, że tak krótka, bo właściwie tych plansz jest bardzo niewiele, tak? E, ile żeśmy zrobili? Pięć odcinków z tej gry może? I już jest ostatnia. No ja to tutaj trochę powtarzam i prawdę, prawdę powiedziawszy, tam kilka, może z godzinkę grałem poza, poza tymi odcinkami, bo wiecie, bo powtarzałem planszę, tak jak teraz to robię, no ale postanowiłem akurat to powtórzenie planszy jeszcze zrobić w odcinku, a nie tak jak wtedy gdzieś tam na streamie to puściłem, czyli w mojej grze na żywo. Dobra. Czy moi tam sobie radzą? Widzę, że Markus coś dostał. Ja tu lewej strony ciągle bronię, jakbyście zau- nie zauważyli. Dobra. Chyba już ostatni, co? No, udało się, moi drodzy. Ciekawe, ile teraz dostaniemy tysięcy. No, czterdzieści osiem.
Jeszcze raz ją robimy. Spróbujemy tą ostatni zrobić. I tyle. Zrobimy tak. trzy, trzy, trzy. Dobra. No, Rune Master. Wszystkie runy na sto procent. Dobra, i ten teraz nam wyskoczy. Powie, że... No, czemu żeśmy tutaj wkroczyli do jego tronu? No i czujcie tam mój gniew, tak? On się w ogóle nie przejmuje tym, co my mu robimy. Nie wiem, czy to zauważyliście. A nie, czekajcie, chyba coś dostaje damage'u. A, dostaje, patrzcie. Dobra, ktoś dostał. My w ogóle nie dostajemy, teraz zauważyłem, patrzcie. On nam nic nie robi. To mnie właśnie zastanawia, czemu on nie bije, bo wiecie, to, że... Znaczy on bije, on ma jakieś czary, ale te czary nic nie robią, bo moja drużyna już jest za mocna na niego. No mi to tam nic nie zrobi. Ach, kurde, ale go ścierałem. Ścierałem, czyli że bardzo mocno zbiłem, jakby się ktoś zastanawiał, co to znaczy. No, z tym blokiem to nie za wiele dostaję. Może ja w niego trafiał, bo u nas tu tylu jest, kurde, że ja nawet nie wiem, czy ja go biję. Tak naprawdę. Jak ja patrzę na moich zawodników, to sami by go chyba mogli być. Ten łucznik trochę dostał teraz damage'u. Dobra, mój jest ten czerwony damage, dobra. W sumie nie powinienem chyba tych obrotów robić. Z tego co widzę, to one mniej damage'u dają niż ten. Ciekawe, co będzie dalej, bo wydaje mi się, że on jeszcze coś zacznie tutaj więcej bić, wiecie? Bo to nie może być tak, że ciągle to samo jest. Ta gra nie jest tak zrobiona. O, jak widzicie już trochę, kurde.
Uuu, ale dostałem teraz. Że tak powiem, wciry dostałem. Aż mnie przewróciło. O nie, ja chyba umarłem, wiecie, nawet. Dobra, dostaję, dostaję, dostaję. Super. Super, świetnie. Ale ten z toporem teraz też zbiera. Trzeba go bronić. No i co, gdzie on jest? To my, ja, czy ja mu ten pancerz ściągam? O kurde, umarł jeden z nas. Ale kurde, powiem wam, że nawet trochę laguje, jak to on tak przywali mocniej tymi wszystkimi. Już mój komputer nie jest taki mocny na tą grę. To jest, kurde, lepszy niż Battlefield dziesięć. Dobra. No, powiem wam, niedużo nam zostało do zabicia, ale powiem wam, że on nas mocno łoi. No i zabił naszego kolegę. A kamień wskrzeszenia mieliśmy tylko jeden, chciałem zauważyć. Uuu, dobrze, że się wycofałem, bo w tym momencie zaczął... O nie, użyłem czaru, a nie chciałem.
Uuu, ale dostałem, ale dostałem za połowę życia. Muszę uciekać, muszę uciekać. Dobra, teraz to umieram już. Dobra, uciekaj. Czemu mi się życie nie odradza jakoś tak szybciej? Dobra, on jakieś koperfistki robi. No trochę mi się odradza to życie. Duszków miało być więcej, jakieś coś. Uuu, zabił mnie. <laughs> Dobra, moi drodzy, to była nasza próba zabicia finałowego bossa. Niestety nie udało nam się, ale się starałem bardzo. Yy... Oj, co to mi wyskoczyło? Ale yy, podejdziemy do tego w następnym odcinku. Spróbujemy jeszcze kilka tych poprzednich plansz przejść i może wtedy nam się uda. Tymczasem trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!